Podróżowanie jest niesamowite. Podróżowanie bardzo kształci. Podróżowanie uczy zrozumieć, szanować inność.
Nie wierzę w to, co widzę i w ogóle gdzie jestem.
Hej! Dużo.
Będąc w Afryce, musisz pamiętać o tym, że ty jesteś gościem w tej przyrodzie, bo tutaj mamy przyrodę dookoła i my tutaj rządzimy, tak? W Afryce jest na odwrót. Przyjeżdżając do Afryki, ty musisz uszanować e, e, naturę, uszanować zwierząt i ci ludzie, e, którzy tam mieszkają, oni tak mieszkają, lubią zwierząt, oni mm, żyją w tej ścisłej relacji ze zwierzętami.
Dawno, dawno temu, w dwa tysiące dziewiątym roku, jeszcze mój ojciec miał Land Rovera Discovery dwa. Pojechaliśmy na Nordkap. To była nasza ostatnia wspólna podróż. I bardzo, bardzo mi się to spodobało. Bardzo mi się spodobało w ogóle takie, wiecie, spędzanie czasu, gdzie masz przed sobą jakąś nieznaną, jakąś niewiadomą, gdzieś jedziesz, czekają cię przygody. Ech, można się czegoś nauczyć, coś poznać, wiecie, coś przywieźć, jakieś, jakieś, jakieś nowe doznania, nowe informacje. To jest któryś mój samochód, chyba już czwarty. Wcześniej miałem Patrolę. Miałem też Land Cruisera yy, dwusetkę, co to nam ukradli spod domu. A zawsze, no zawsze marzyłem o Toyocie w zasadzie. I to auto to jest nowy samochód, kupiony w Dubaju. Roman Dubaj Auto, pozdrawiamy. <laughs> Sprowadzony do Polski jako nowy. Toyota jest bardzo uniwersalna, bo na całym świecie są serwisy Toyoty wszędzie. To jest siedemdziesiątka ósemka.
Ósemka.
To się nazywa Bush Taxi albo Trooper na to mówią. Dlaczego? Dlatego, że jest długa. Że jest, że jest długa, jest na tyle długa, że tam można z tyłu spać. A druga kwestia jest taka, że do siedemdziesiątki ósemki są tu te dachy z Alukaba. Tu namiot Alukaba.
Podróżujemy z dziećmi często, dlatego tak e, rozłożyliśmy te miejsce do spania, że można spać na górze i na dole.
Mhm. Oryginalny dach wycinamy i w to miejsce spawujemy dach Alukaba. Otwieranie jest bardzo proste. Kiedy robisz to codziennie przez wiele tygodni czy miesięcy, to jest błyskawicznie. Wrzucamy do góry.
Ten samochód ma przejechane czterdzieści sześć tysięcy teraz, ale to było kilka podróży. Jeśli chodzi o ostatnią afrykańską podróż, to w sumie spędziliśmy, nie wiem, ze cztery miesiące. Jeśli tak bez przerwy licząc, tak razem.
Mhm.
Po takim czasie spędzonym w tym aucie nadal go lubicie, czy macie go dość?
Lubimy.
Bardzo go lubimy.
To jest nasz dom.
To jest jak członek rodziny, to jest jak taki, nie wiem, wiesz, wielki pies Bernardyn, który jest ogromny, ciepły, taki, wiesz, yy, puchaty, zawsze cię przytuli, zawsze cię ogrzeje. To jest taki właśnie członek naszej rodziny do Toyota. Mieliśmy Patrola sześćdziesiąt jeden, tak, Nissana Patrola sześćdziesiąt jeden i byliśmy tym Uzbekistan, Kirgistan, Tadżykistan, tak, Pamir, przejechaliśmy Pamir.
<laughs> Nissan Patrol. Yy, Góry Pamirskie. Przejechaliśmy Pamir. Na niego zawsze można liczyć.
To Patrol trzy razy w ciągu tej ostatniej podróży trzy razy wylądował na lawecie.
Tak?
<laughs> Tak. Ale on był też stary, no nie, nie można porównywać nowej Toyoty ze starym Nissanem, no to też, wiecie, to jest niesprawiedliwe. Natomiast wiesz, no to jest nowy samochód, który teoretycznie on się, no nie ma co się psuć po prostu. Coś mi zaczęło stukać w zawieszeniu w Afryce i jeździłem po serwisach, szukałem, później machnąłem ręką i się okazało, że po piętnastu tysiącach kilometrów więcej, dalej tak samo odrobinę stuka <laughs> i kompletnie dalej nie wiemy, co to jest. Więc wiesz, no te auta, one, one się nie psują generalnie, to nie ma co się psuć. Jak się coś nawet coś zepsuje, to on i tak dalej pojedzie. O!
To jest jeszcze afrykański kurz?
To jest afrykański kurz, tak, czerwony. cztery i pół V osiem, wiesz, to ma duży moment obrotowy. On fajnie ciągnie, on jest naprawdę taki dosyć silny. Tutaj są jeszcze, są czterolitrowe benzyniaki V sześć. dwieście siedemdziesiąt koni, one są mocniejsze, ale też dużo więcej palą. Na razie od pokaźnicy nie działa, żadnych problemów. I co jest fajne w siedemdziesiątce ósemce, czym ona się różni od y, innych y, serii siedemdziesiąt, tym, że ma dwa baki oryginalne. Ma oryginalnie dwa baki po dziewięćdziesiąt litrów, żadnych przeróbek, nic nie trzeba, żadnych baków dodatkowych.
Mhm.
Ładnie, wiesz, wskaźniki pokazują, ile jest paliwa. To też jest, to też jest fajne. Jak się tak daleko jedzie, podróżuje, no to ten zapas paliwa nawet może nie zawsze jest potrzebny, natomiast daje ci ten komfort psychiczny, że masz dużo paliwa.
Właśnie tak jeżdżąc wyprawowo, jaki masz zasięg, jakie jest spalanie w takim załadowanym aucie wyprawowo?
No mniej niż szesnaście na sto się nie zdarza.
Mhm.
No, zakładając, że mamy sto osiemdziesiąt litrów paliwa, no to mamy no, ponad tysiąc kilometrów zasięgu.
Fajne jest to, że ten dach ma jakby, jakby ma swoją podłogę i tą podłogę można unieść do góry.
Mhm.
Można, ją opuszczamy tutaj, śpimy na tym, albo podnosimy do góry i zobaczcie, ja się mogę wyprostować, mogę stać po prostu wyprostowany w samochodzie. To jest bardzo wygodne. Na kempingu, wiesz, na przykład zła pogoda i spada deszcz, nie chce ci się wychodzić na zewnątrz albo jest zimno. Otwierasz sobie dach, nieraz nawet jak podróżowaliśmy we dwójkę, bo my albo we dwójkę podróżujemy, albo w czwórkę z dzieciakami. I kiedy jest konfiguracja dla dwóch osób, to te tylne fotele, na których dzieciaki zazwyczaj siedzą, są złożone na płasko, ułożone poduchy i mamy na dole absolutnie, wiesz, płaską podłogę.
Mhm.
No i oczywiście miejsce jest na górze. Po kilku miesiącach mieliśmy rozmowę, czy by nie kupić jakiegoś kampera wyprawowego, czy coś takiego. Nie jest ciasno, ale wiecie, no
Szybkość podróży, w, możliwość przejazdu w, w każdym terenie, to bezpieczeństwo też, to jednak tutaj Toyota wygrywa. No i to jest taka afrykańska, na taką na ciepłą pogodę to jest po prostu... Nie wyobrażam sobie bycie w busie.
w takim samochodzie życie całe jest na zewnątrz. W, w kamperze życie jest w środku. Tutaj można sobie w środku oczywiście coś ugotować, coś sobie zrobić, bo na przykład tutaj mamy kuchnię.
Bo tam tutaj jeszcze, tu jeszcze podnosimy, tak? Bo tu
Tak, tu jest na płasko i tu i tak. Tutaj mamy lodóweczkę z funkcją zamrażarki, więc można sobie jedzonka zrobić. Tutaj mamy stoliki. O, a tutaj dostęp do kuchni. I dostęp do kuchni. A,
yy, z dwóch stron jest. No.
a tu jest. A, tutaj.
Mhm.
Jest też dostęp z drugiej strony.
Więc jak rozkładamy się, no to rozkładamy się tu. Ja mam, to jest mój centrum zarządzania. Tu jest kuchnia i nad tym markiza.
I na tym jest markiza. Tak napra- napra- naprawdę tą markizę, nie wiem, może dwa razy otworzyłem. Jeśli bym budował auto kolejny raz, to już chyba bez markizy. Tu mamy krzesełka. Krzesełka są leciwe.
Ale jeszcze w kurze.
Jeszcze w kurzu afrykańskim. Jeśli chodzi o wodę, to mówiłem Wance, że pojedziemy w podróż terenówką. Ona mówi mi, nie, ona nie pojedzie, bo jeśli nie będzie mogła umyć głowy sobie rano następnego dnia, to nie pojedzie. To specjalnie dla mojej kochanej żony zrobiliśmy sześćdziesięciolitrowy boiler, który jest pod samochodem, z grzałką, z ciepłą wodą. Tutaj mamy kranik z regulacją ciepła, zimna woda. I specjalnie, żeby mogła umyć głowę, zrobiliśmy, zrobiliśmy kabinę prysznicową.
Mhm.
To jest shower cube.
A najciekawsze jest to, że częściej <laughs> z tej wody korzystałem ja. <laughs> Niż Iwanka.
A tu u nas była przebieralnia, suszarnia, wszystko.
A tak naprawdę dużo częściej używaliśmy tego jako przebieralnię.
Mhm.
Przebieralnia, no.
Co jest bardzo fajne, co jest must have'em dla każdego posiadacza Toyoty serii siedemdziesiąt, to są podłokietniki. One Stone Armrest to są podłokietniki. Teraz one są dostępne w Europie, natomiast trzy lata temu zamawiałem je z Australii i czekałem chyba na nie trzy miesiące. To jest bardzo wygodne, żeby sobie oprzeć łokieć w czasie jazdy. To jest naprawdę super sprawa. Temperatura na zewnątrz, temperatura w środku. Tutaj są wskaźniki. Ciśnienie do ładowania, a inne rzeczy. Tutaj jest dodatkowy bak. Sobie wybieramy między głównym a, a tym dodatkowym bakiem przyłączamy. No oczywiście klimatyzacja. W tym samochodzie jest tak mocna, niesamowita klima, bo przypomina to samochód z Dubaju. On jest produkowany na afrykański rynek. Ta klima jest niesamowita. Ta klima potrafi, nie wiem, w plus tam czterdziestu ośmiu stopniach tak schłodzić w środku samochód, że no wręcz aż no, prawie że jest zimno. Ona z fabryki nie jest wygodna, bo zamiast foteli są takie, wiecie, ławki, jak w ułazach. Ona się nie prowadzi, natomiast kilka modyfikacji, fajne, wygodne fotele. Na przykład tutaj mamy takie fotele. Ja mam, ja mam troszkę inny fotel, bo mam jeszcze więcej regulacji i mam też ogrzewanie i chłodzenie.
Mhm.
I to się przydaje. Jak gdzieś, wiecie, w Afryce się jedzie, to fajnie sobie to chłodzenie włączyć, żeby te plecy tak się nie pociły mocno. Mamy też taką fajną lodówkę pod, pod, podłokietniku. Zawsze coś zimnego do picia jest. A tutaj mam akumulatory dodatkowe. O. Wszystkie różne kabelki. Słuchawka do prysznica, ciągarka. A tutaj mamy akumulatory.
Ile trwało przygotowanie tego auta do takiego stanu, jak jest teraz?
Obudowaliśmy w czasie, w, cza, w czasie yy, kowida i chyba budowa auta trwała półtora roku, albo może nawet więcej.
Mhm.
Co do naszej afrykańskiej ostatniej podróży, ona się rozpoczęła, w ogóle ona nie była planowana jako podróż dookoła Afryki. Pierwotnie chcieliśmy po prostu pojechać na rajd Budapeszt-Bamako. Budapeszt-Bamako dwa tysiące dwudziesty drugi i pojechaliśmy razem z innymi samochodami, tam było chyba w dwudziestym drugim roku około dwustu załóg i pojechaliśmy właśnie na kołach z Polski. Było Maroko, Sahara Zachodnia, Mauretania, Gwinea, Sene-, Senegal, Sierra Leone i meta była w Sierra Leone.
Gwinea, Senegal.
Rajd Budapeszt-Bamako to jest, wiecie, to jest wyjątkowa impreza, bo to jest rajd śladami Dakaru. <laughs> Rewelacyjna zabawa.
To jest niesamowity rajd, bo wiecie, no mówmy się, Mauretania nie jest krajem szczególnie bezpiecznym, tak żeby sobie pojechać samemu i my byśmy się sami tam chyba nie wybrali. A jak jesteś w rajdzie, masz organizatorów, masz, wiecie, to wszystko zabezpieczone, czujesz się bardzo bezpiecznie. Jak nawet ci samochód popsuje, coś ci się stanie, to zaraz ci ktoś pomoże ze, z, z kolegów. No bardzo fajnie, no naprawdę bardzo polecam ten rajd.
Dostaliśmy roadbook i na przykład briefing od godziny
Proszę. Budapeszt, Bamako. O, o, race i cztery na cztery. O, to jest właśnie ta kategoria race, ci co na czas jeżdżą, a my byliśmy cztery na cztery touring.
jest tak, o której wstaje słońce, o której zaczynamy briefing. E, Briefing jest o szóstej trzydzieści na przykład, mamy do przejechania sześćset trzydzieści cztery kilometry. I e, co, co wieczór musimy do tej pory musimy w-, zrobić check-in.
Mieliśmy takie opaski magnetyczne z, z takim check-inem i musieliśmy codziennie się zalogować, że dotarliśmy na miejsce, bo jakby nas nie było, to by komputer czytał, że kogoś brakuje, jakiegoś, jakiejś ekipy i wtedy by organizatorzy wiedzieli, że ktoś gdzieś po drodze zagubił.
Tak. Mhm. Tutaj mamy krótki opis trasy pierwszego dnia, mamy punkty, które trzeba, e, przejechać, zwiedzić. Oprócz tego dostawaliśmy jeszcze dodatkowy roadbook z bardziej szczegółowym opisem.
Mm, polecę każdemu. <laughs> Każdy, kto ma ochotę przeżyć przygodę, nieważne jaki ma samochód, nieważne czy to jest samochód terenowy, czy to jest jakiś, wiecie, super patrol wypasiony, czy, czy to jest jakiś zwykły samochód z napędem na cztery koła, a wcale nie musi być z napędem na cztery koła, tak jak mówię, tam jest klasa Spirit, gdzie można klasycznym samochodem pojechać.
Każdemu. <laughs>
Yy, wybierasz sobie swoją kategorię i jedziesz. Przygoda jest niesamowita, wiecie, można tak dużo poznać różnych yy, fajnych ludzi po drodze, tak dużo tej innej kultury, tak dużo można, wiecie, czegoś fajnego się nauczyć i można cząstkę czegoś nowego ze sobą przywieźć. I człowiek się w podróży uczy. A jak mówili starożytni, że y, aby zacząć albo podróżować, trzeba najpierw poznać samego siebie. Hi. Hi, how are you doing? You good? Good, fantastic. And you?
Okej.
Skoro już ćwierć tej Afryki tak na dobrą sprawę przejechaliśmy, to czemu mamy wracać samochód do domu? Wsadźmy w kontener, ale wyślijmy nie do Europy, tylko wyślijmy dalej. <laughs> I wysłaliśmy samochód
Tak, ponieważ ta zachodnia część była nieprzejezdna z powodu jakichś tam wojennych sytuacji. W ogóle nie mieliśmy pewności, czy da radę przejechać na kołach do R P A, więc postanowiliśmy, żeby skrócić też czas, ale żeby mieć pewność, że przejedziemy, wysłaliśmy po prostu kontenery.
z Sierra Leone do Durbanu.
Omijając te kraje.
Nam się wydawało, że na, wiecie, wyciągnięcie samochodu z kontenera nie powinno być żadnym problemem. Natomiast kiedy przylecieliśmy do R P A, żeby odebrać nasze auto, przylecieliśmy z dziećmi, sześcio- i siedmiolatką, z dzieciakami i przylecieliśmy do, do R P A, poszliśmy w Durbanie do tej agencji celnej, żeby odebrać nasz samochód z kontenera. Wyobraźcie sobie, że wszystko, ca-, ca-, cała procedura trwała trzy i pół tygodnia. Za każdy dodatkowy dzień przestoju w kontenerze płaci się tam jakieś ogromne pieniądze. I ta afrykańska korupcja i wiecie, ten bałagan taki bi-, biurokratyczny, yy, on po prostu, no, finalnie k-, transport samochodu kosztował mnie dwukrotnie więcej ni-, niż powinien był kosztować. No i trochę straciliśmy na to czasu.
I baliśmy się też, że naprawdę nie wiadomo, czy dostaniemy to auto, czy nie. W akcie rozpaczy i desperacji pisaliśmy już do e, ambasady, do prawników.
Do ambasadora, do prawników, tak. Pisaliśmy, że podróżujemy z dziećmi, że mieszkamy w tym samochodzie i że nie mamy pieniędzy na hotel, że ten samochód to jest nasz dom i że jak gdyby mamy ciężkie jesteśmy w sytuacji i to troszeczkę pomogło, żeby ten samochód stamtąd wyciągnąć.
Całe uzyskać.
Natomiast to jest chyba jedyna jakaś nieprzyjemna sytuacja z tej całej podróży. Bardzo mile wspominamy Afrykę. Nie mieliśmy ani razu, jak, jak, ani razu nie mieliśmy jakiejś takiej nieprzyjemnej sytuacji, czy jakiegoś starcia, czy jakiegoś, wiecie, nieporozumienia, jakiegoś problemu.
Tak, tak, ani razu.
Nigdy.
Na co masz ochotę?
Biorę arbuza. Tak.
Może powiemy tak, że my też łączymy naszą podróż z takimi działaniami charytatywnymi. My jesteśmy jako lekarze, to zawsze staram się wejść do jakiejś szkoły albo do wioski, podzielić się jedzeniem, lekami, poprowadzić jakąś taką procedurę charytatywną i zawsze w takich miejscach, w takich punktach, gdzie docieramy, mi to najbardziej przynosi największą satysfakcję. Być z tymi ludźmi, poznać ich kulturę, mieć możliwość pomóc im, a także otrzymać tą wzajemność.
Pustynia Kalahari. I planując trasę, to jest w Botswanie. Jechaliśmy od R P A, no, z, z południa na północ. Patrzyliśmy na mapę i dosyć nieduży, nieduży obszar, który, który trzeba było przejechać.
Palcem po mapie wydawało się niedługo.
Palcem po mapie wydawało się niedługo.
<laughs>
I myśleliśmy, że to są kempingi, tak jak wiecie, tak, tak jak w zachodniej Afryce, gdzie masz, wiecie, droga, kemping, w kempingu można coś sobie kupić do picia, jakieś jedzenie. Nie, to jest rezerwat przyrody, tam nie ma nic. Tam droga to jest taka wąska ścieżka z piasku, gdzie musisz jechać na spuszczonych oponach, na reduktorze, na gaz w podłogę, bo jak puścisz gaz, to, to staniesz w tym piasku.
pięćset kilometrów do przejechania i absolutny zakaz jest spania na dziko z powodu, z powodu zwierząt. I trzeba tylko spać w jakichś takim, to nie są kempingi, są takie miejsca, powiedzmy, yy, one to nie są bezpieczne miejsca, to są po prostu miejsca, gdzie jeśli tobie się coś stanie, to ci rangerzy później cię szukają w tych miejscach.
Miejsce. W miarę bezpieczne od dzikich zwierząt.
I, i ty jak wjeżdżając do tego rezerwatu, po prostu w zeszycie tam oni zapisują, w których miejscach ty będziesz spać, bo jeśli coś ci się stanie, to oni wiedzą, gdzie cię mają szukać. A my nie znaleźliśmy, my się zgubiliśmy, przegapiliśmy te, ten, ten, ten kemping i musieliśmy spać na dziko.
Tak, tak.
<laughs> Zgasiliśmy, słuchajcie, zjechaliśmy z tej, z tej dróżki, podjechałem tak, znalazłem jakieś większe krzaki i podjechałem tak tyłem pod te krzaki, w obawie jakby jakiś zwierzę, jak gdyby tak, lew chciał zaatakować, to żebym mógł przynajmniej przynajmniej te krzaki <laughs> pominąć, żebyśmy...
Jakby lew atakował, to przynajmniej mamy krzaki. <laughs> To było głupie.
No ale się trochę baliśmy i słyszeliśmy w nocy, że te zwierzęta tam chodzą i my się baliśmy wyjść z samochodu.
<laughs> Tak, to. Tak.
No i wtedy właśnie zamknęliśmy się w środku i tam sobie siedzieliśmy w środku sam, w, w samochodzie.
Rano było po prostu tyle śladów <laughs> dookoła auta.
A rano wstaliśmy i na piasku wokół samochodu masa różnych y, śladów na piasku.
Wzbudziliśmy zainteresowanie, tak. <laughs>
Afryka jest bardzo zróżnicowana. Afryka, wiecie, saharyjska, subsaharyjska to jest pustynia. W zasadzie południe Maroka, Mauretania. Mauretania jest w ogóle... Nie, ja nie widziałem w życiu czegoś takiego. Mauretania to jest po prostu kraj na piasku. Tam praktycznie nie ma żadnej roślinności, tam nie ma wody, nie wiadomo skąd oni mają jedzenie. No to jest też biedny kraj bardzo. Ale te widoki, wiecie, ta, ta, ta pustynia, te zachody słońca piękne i te kempingi na tej pustyni, tam jak właśnie z tym rajdem Budapeszt Bamako byliśmy, to tam spaliśmy. To, to jest nieprawdopodobne. Ta przyroda jest, ona, ty się czujesz taki mały przy tej przyrodzie, ty się czujesz tak, taki, tak, ona cię pochłania.
Pochłania cię.
Ty jesteś, nie ty jesteś jakby panem, tylko ty jesteś gościem tam. Zambia, Zimbabwe,
Wodospady Wiktorii.
wodospady Wiktoria. Byliśmy w porze suchej i te wodospady miały mniej wody niż zazwyczaj. <laughs> Ale tej wody było na tyle dużo, te wodospady są tak ogromne, ta siła przyrody jest tak potężna, czuję się taki mały przy tych wodospadach. A co ciekawe, przepisy B H P kraju Zambia pozwalały, by turyści <laughs> Wchodzili do wody i można było, słuchajcie, po prostu...
Na samej górze wodospadów, po stronie zambijskiej, jest taki Devil's Pool. To jest takie wgłębienie w, na skraju wodospadu, gdzie jest wysokość, jak patrzeć, to to sto dziesięć czy tam sto, sto metrów, więc przepisy B H P pozwalały e, nabrać, wziąć <laughs> z grupą ludzi,
Devil's Pool, tak. No bo tak, bo tak, po prostu można było się położyć i wychylić głowę poza wodospad, a twoim zabezpieczeniem był pan y, y, przewodnik, który, <laughs> który trzymał cię za nogi, no sobie za klatki.
który trzymał cię za klapki. <laughs>
<laughs> Można każdym samochodem przejechać Afrykę, nawet nie offroadowym. Afryka dzisiaj już jest, główne trasy są asfaltowe. No prawie zawsze. Jeśli nie są, to są dosyć ubite i tam jeżdżą te małe chińskie samochodziki i sobie dają radę. Więc no, głównym wyzwaniem, żeby przejechać Afrykę, jeśli chodzi o samochód, to musi być przede wszystkim niezawodny, żeby coś tobie nie, nie popsuł, ale wcale nie musi być terenowy. Natomiast samochód terenowy daje ci możliwość zjechania z głównej trasy, bo przecież nie chodzi o to, żeby Afrykę przejechać, tylko żeby kilometr zrobić, tylko żeby coś zobaczyć. A żeby coś zobaczyć, trzeba zjechać z głównej drogi. W Afryce największym problemem chyba jest ta biurokracja afrykańska na przejściach granicznych, bądź, tak jak wspomniałem, w tej agencji celnej, żeby ten samochód z kontenera wyciągnąć. Ta biurokracja jest taka ciężka, nie do przejścia.
Ale w trakcie podróży.
A w trakcie podróży nie mieliśmy ani razu jakiejś sytuacji, że ktoś był dla nas wobec nas agresywnie nastawiony, czy był niemiły, czy nie wiem, chciał nam coś ukraść. Nigdy czegoś takiego nie spotkaliśmy.
Jaki kraj byś polecił dla osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z podróżowaniem po Afryce i jeszcze nigdy tam nie byli? Od czego warto zacząć taką afrykańską przygodę?
No, na sam początek, no to na pewno Maroko. Maroko to jest taki wstęp do Afryki. Maroko jest dosyć cywilizowanym krajem, tam są drogi, jest w miarę bezpiecznie też. I Maroko na pewno, na pewno trzeba zacząć od Maroka. Natomiast jeśli chciałby ktoś troszkę na głębszą wodę się rzucić, no to polecam R P A.